Cześć wszystkim! Nazywam się Helene Volcanorain i z przyjemnością witam Was na moim kanale, na którym będę zamieszczała vlogi ze stajni, którą prowadzą moi rodzice. Jest to stajnia sportowo-rekreacyjna Koral. Startuję konkursy skokowe do 145 cm i posiadam 5 koni sportowych. Dobrze, dość tego gadania. Zapraszam Was do obejrzenia naszej stajni i poznania moich koni. Pierwszym z koni jest Star Carmel. Jest to młody ogier rasy szlachetnej półkrwi. Od kilku miesięcy pracujemy razem i wybieramy się na nasze pierwsze wspólne zawody. Na razie treningowo chodzi do metra. Jest to bardzo elektryczny i trudny koń, wymaga dużo siły i cierpliwości od jeźdźca. Następnym koniem jest moja niedawno nabyta 8-letnia klacz rasy trakeńskiej. Nazywa się Mist Pearl. Chodziła ona pod zagranicznym jeźdźcem konkursy do 125 cm. Od 3 miesięcy wspólnie pracujemy. W przyszłości mamy zamiar dojść do tej samej wysokości. Jest ona specyficznym koniem, mocno nakręcającym się na przeszkody. Mimo to jest spokojna i ambitna. Kolejnym moim koniem jest 9-letni wałach o imieniu Summer Flash, rasy trakeńskiej o wzroście 168 cm. Doszliśmy wspólnie do konkursów do 135 cm, ale w przyszłości liczę, że pokonamy wyższe przeszkody. Jest zdecydowanie ambitnym koniem do przodu. Poza tym ma ogromne serce do skoków. Czasami zdarza mu się czegoś spłoszyć, ale raczej jest odważny. Nigdy nie złamuje, jest bardzo przyszłościowym koniem. Kolejnym koniem jest 11-letnia klacz o imieniu Flower Fall rasy Lusitano. Jest to koń mojej mamy, który startuje do średniej rundy w ujeżdżeniu. Jest ona koniem w typie profesora, jednak nie jest dla początkujących. Mama wygrała na nim wiele zawodów na szczeblu krajowym i międzynarodowym. Jest ona bardzo spokojnym koniem przy wszelkich zabiegach pielęgnacyjnych. Kilka razy udało mi się na niej pojeździć. Jest bardzo wygodna. Następna jest moja 8-letnia klacz szlachetnej półkrwi z domieszką rasy lipicańskiej o imieniu Sunny Star. W kłębie mierzy 158 cm. U mnie dość krótko, jednak szukamy dla niej dzierżawcy, ponieważ skupiam się bardziej na treningach skokowych. Jest ona bardzo dokładnym koniem, dlatego myślę, że ma duży potencjał ujeżdżeniowy. Nadaje się dla osób na poziomie między brązową a srebrną odznaką jeździecką. Jest miłym i dumnym koniem. Nie przepada za zbyt długim przebywaniem człowieka w boksie, ale nie zrobi mu krzywdy. Oto Vanilla Secret. Jest to 13-letnia klacz pełnej krwi angielskiej o wzroście 170 cm. Jeżdżą na niej osoby z naszego klubu sportowego. Jest ona koniem dla bardziej doświadczonych osób. Wyrywa się na parkurze i często się płoszy. Nie przepada za obecnością ludzi w boksie, ale nie robi im krzywdy. Jest ona spokojna przy zabiegach pielęgnacyjnych. Jest masywnym koniem jak na tę rasę. Chodzi konkursy do klasy L1.
Następnym koniem jest 11-letnia klacz arabska o imieniu Scarlet Princess. W kłębie mierzy 147 cm. Jeżdżą na niej osoby drobnej budowy z klubu sportowego. Wprowadziła wiele osób w świat sportu. Nie chodzi jednak zbyt wysokich konkursów. Jest elektryczna i ciągnie do przeszkód, ale daje się przy tym przytrzymać. Jest delikatna na pysku. Jechałam na niej jej pierwsze zawody. Przejdźmy do moich koni. A oto 12-letnia klacz hanowerska o imieniu Rose Angel o wzroście 165 cm. Jest bardzo doświadczona na zawodach. Chodzi parkury do 145 cm. Nie przepada za innymi końmi ani ludźmi. Kopie i gryzie. Jest dość niespokojna. Zdarza jej się stanąć w dęba i bryknąć, ale rekompensuje to swoimi skokami. Następną klaczą jest 12-letni koń rasy Morgan z klubu sportowego. Nazywa się Coco Child, w skrócie wołamy na nią Kokos. Mierzy 150 cm w kłębie. Jest spokojną, odważną i doświadczoną klaczą. Wprowadziła w świat sportu wiele osób. Większość naszych jeźdźców zdało na niej egzaminy na odznaki. Treningowo skacze do 90 cm, a zawody jeździ do 80 cm. Wiele w swoim życiu osiągnęła. Kolejną klaczą jest Snow Princess rasy szlachetnej półkrwi z domieszką rasy andaluzyjskiej. Ma 10 lat i należy do klubu sportowego. Zna figury ujeżdżeniowe do klasy N. Jest trudnym koniem dla zaawansowanych jeźdźców. Nie wybacza błędów i reaguje tylko na bardzo precyzyjne sygnały. Jeździłam na niej kilka razy, jest naprawdę świetnym koniem, jeśli tylko umie się ją prawidłowo poprowadzić. A oto 5-letni wałach o imieniu Brylant, rasy kuc Connemara mierzący 147 cm w kłębie. Opiekuję się nim. Niedługo jedziemy na jego pierwsze zawody. Kiedy będzie nieco starszy, zostanie przeniesiony do klubu sportowego. Ma ogromne serce do skoków, ale ujeżdżenie też mu dobrze wychodzi. W skokach jest bardzo uważny i dokładny. Nie przeszkadza mu obecność innych ludzi ani koni. Jest koniem z dużym potencjałem, z pewnością będzie startował w wysokich klasach. Kolejnym koniem jest 15-letni wałach o imieniu Cherry Mint. Jest rasy kuc islandzki, a w kłębie mierzy 140 cm. Jest moim pierwszym kucem, na którym więcej osiągnęłam. Jest bardzo przyjazny, uwielbia towarzystwo ludzi. Nigdy nikogo nie ugryzł. Niedawno wrócił z dzierżawy. Jest bardzo dokładny. Nigdy nie odmawia skoku. Zrobi wszystko dla jeźdźca. Treningowo skacze do 105 cm, a zawody startowaliśmy do klasy L. Jest bardzo zwrotny. Wygrał większość zawodów, które startował, w tym dwufazowe. Przedstawiam Wam Fly Power. Mierzy w kłębie 174 cm. Jest koniem fryzyjskim należącym do klubu jeździeckiego. Jest to doświadczony w ujeżdżeniu ogier. Są na nim bardziej doświadczeni i wyżsi jeźdźcy. Startował zawody ujeżdżeniowe do klasy N. Nie jest zbyt wygodny, często szaleje, widząc klacze. Swój niezbyt przyjazny charakter oddaje jednak czworobokami.
Pierwszym koniem rekreacyjnym jest wałach o imieniu Star. Jest to 16-letni koń rasy fiordzkiej. Jest bardzo spokojny, nic nie jest w stanie zrobić na nim wrażenia. Chodzi w tereny zarówno w grupie, jak i samotne. Wiele dzieci ma na nim swoje pierwsze jazdy. Jeździłam na nim tylko kilka lat temu podczas sprawdzenia go do kupna, więc nie wiem, co mogę jeszcze o nim powiedzieć. Oto 10-letnia klacz o imieniu Pearl Heart. Jest kolejną spokojną klaczą rekreacyjną. Nie znamy jej rasy, ale jest w typie kuca. Bardzo spokojna przy wszelkich zabiegach pielęgnacyjnych, jednak nie przepada za obecnością ludzi w boksie. Delikatna na sygnały. Można się na niej wiele nauczyć. Potrafi skakać do 70 cm. Nigdy nie wyłamuje. Pojechałam na niej kilka lat temu zawody regionalne. Przedstawiam Wam 9-letnią klacz rekreacyjną o imieniu Coral Ice, rasy nieznanej z domieszką hucuła. W kłębie mierzy 145 cm. Jest koniem dla osób średnio zaawansowanych. Zdarza jej się wbryknąć. Kilka razy na nią wsiadłam dla zabawy i aby przypomnieć jej kilka rzeczy. Skacze treningowo do 80 cm. Jest dość niespokojna przy zabiegach pielęgnacyjnych. A oto 16-letni wałach o imieniu Darkwish, rasy kuc walijski. Aktualnie jest dzierżawiony. Pojechałam na nim swoje pierwsze w życiu zawody. Mimo swojego wieku dalej jest koniem do przodu. Chodzi konkursy do 85 cm. Ma ogromne serce do skoków. Kiedyś chodził do 95 cm. Nie przepada za osobami w boksie. Zdarza mu się czasem ugryźć, ale jeśli się go zdominuje, jest grzeczny. Następnym koniem jest 13-letnia klacz rekreacyjna rasy Haflinger. Nazywa się Carmel Ice, jest z tej samej hodowli co Coral Ice. W kłębie mierzy 143 cm. Najczęściej chodzi w tereny, ale również na jazdy rekreacyjne. Jest spokojna i bezproblemowa, łatwa w kierowaniu i spokojna w obejściu. Jest koniem do pchania. Czasami skacze małe przeszkody. Dzieci bardzo lubią zaplatać jej grzywę, bo ma długą i gęstą. Kolejną klaczą jest Cookie Star. Jest ona 7-letnią klaczą rasy nieznanej w typie kuca. Jest bardzo spokojna i przyjazna, lubi zaczepiać ludzi. Często szuka po kieszeniach czegoś, co mogłaby zjeść. Jest ulubienicą dzieci. Chodzi na lonże i czasami na jazdy samodzielne. Zdarza jej się poskakać, bardzo to lubi i się przy nich stara. Szuka dzierżawcy do startu w zawodach. Jest bardzo cierpliwym koniem. Ostatnim koniem jest 10-letni wałach o imieniu Coco Dream, rasy kuc australijski, mierzący w kłębie 135 cm. Jest koniem rekreacyjnym. Chodzi na lonże, ale również startuje zawody skokowe pod jeźdźcami z klubu sportowego. Niedługo będzie brał udział w mistrzostwach dzieci. Jest bardzo zwrotny, zazwyczaj nie wyłamuje, porusza się bardzo szybko. Lubi zaczepiać osoby i poszukuje smaczków w kieszeniach. Chwilowo startuje na nim zawody 11-letnia dziewczynka i z powodzeniem osiągają sukcesy.
Dziękuję Wam za obejrzenie pierwszego filmu na moim kanale. Mam nadzieję, że Wam się podobało i zostaniecie na dłużej. Weźcie pod uwagę, że to mój pierwszy tego typu film i nie jestem jeszcze w tym perfekcyjna, więc nie oceniajcie mnie zbyt krytycznie. Chętnie wysłucham Waszych rad i konstruktywnej krytyki w sekcji komentarzy. Będzie mi miło, jeśli zostawicie po sobie ślad w postaci subskrypcji i łapki w górę. Pa, pa!